Cześć, witam was w kolejnym odcinku, tym razem z Tourist Busa. Jak obiecałem, to będzie. I właśnie dzisiaj będzie z gry Tourist Bus Simulator pięć dwa siedem. Ale szkoda, że taka mała opinia, ładna grafika jest, zaraz ja wam pokażę. Co tu, co tu jest, jakie autobusy kupiłem. Przeszłem samouczek tutaj. I właśnie trzy kanały mi się pobrały z minut teraz. I jesteśmy w naszym manie. Wychodzimy i rozpoczynamy traskę sobie. Zaraz pojedziemy na przygodę. Ja chcę właśnie pojechać na przygodę. To więc pojedziemy jakimś busem na przygodę. Linia jedenaście. Ale zrobię sobie... Yy, dobra, dwadzieścia dwa. Sobie wezmę. Klik. Siebie przepiszę. I klik. Dobra. I którego? dwudziesty czwarty. Dobra, przyłączamy się. Fraja Grand zachorowany. No to niech wyzdrowieje. No z nim później jadę. Aha. Muszę anulować. Muszę anulować. Bo, bo muszę zrobić tak. Wybrać zlecenie. Albo nie. Nie tak. Ja muszę przepisać ten autobus do siebie. Tylko nie pamiętam jak. Oho. No to pojedziemy W dziewięć zero sześć. Dobra. I I już. Siebie, tak. Dobra. Którego? dwudziesty ósmy. Cztery dni później. Fragrant choruje. Wiem, ale nie mogę niczego kupić. Trudno. Nic nie, nie poradzę, bo my jedziemy w trasę sobie. Jedziemy trasą dwadzieścia dwa. O, na spokojnie, trasa dwadzieścia dwa. dwadzieścia dwa trasa zajmie aż dwadzieścia minut nam. Zobaczę zaraz, czy nagrywa. Nagrywa, nagrywa. Ja wam polecam wejść do jakiegoś kanału, do mojego przyjaciela. Ło, fartem nie uderzyłem w kogoś. Dobra. Zaraz ja wam po powiem, do, do jakiego możecie wpadać i subskrybować. To będzie mój przyjaciel, tylko trochę starszy. Ale odkryłem taki bug, bo, bo tutaj jak się otwierają drzwi, to, to oni znikają, patrzcie. E, oni znikają. Dziwne. Babka. Babka najlepsza jest. <laughs> Tam wsiadła. Dobrze. Ja chcę na, na Sylwestra nagra, nagrać jak najwięcej kanałów. Myślę, że wam się spodobają. Żeby zdobywać więcej wyświetleń od was. I miał być właśnie dzisiaj ten specjal z okazji dwóch, dwóch tysięcy wyświetleń. Ale już nie pamiętam jaki specjal.
Ale wiem, jaki będzie specjal z okazji dwóch tysięcy wyświetleń. I to dzisiaj będzie. Nagrę taki kanał. Wiecie, ile tam zrespię wilków? Ja zrespię ich tam dwa tysiące aż. To czyli tyle, ile zdobyłem wyświetleń, to czyli zrespię ich dwa tysiące aż. I będę liczył właśnie, zrespię ich dwa tysiące aż. I później tam zrespię tysiąc pięćset szkieletów. Zobaczymy, jaku, jakie będą lagi. I wolne internety. Zobaczymy. Jak będą mocne lagi, to będę musiał wyłączyć kanał. I resetować Minecrafta. Wyłączyć i włączyć od nowa. Dobrze, że ten świat usuwa. Bo na jednym świecie yy, wyrzuciłem tam T N T i tam było tysiąc, tysiąc psów i z jakieś, i z jakieś sześćset lub tysiąc szkieletów. Lub nawet siedemset pięćdziesiąt ich było. Nie wiem, około siedemset pięćdziesiąt było i psy atakowało i miałem naprawdę wolne tempo. I wysadziłem dwadzieścia sześć tysięcy T N T i buch było normalnie. Jeszcze nagrałem takie trzy kanały, które mi się już pobierają. Jak wam coś mówię, to na razie na spokojnie sobie jadę. Jedziemy prawidłową prędkością i się rozpędzamy już. Ja prawie nic nie widzę, więc pojedziemy na przygodę dopiero o dziesiątej rano. Dobra, hamujemy. Dobra, jesteśmy. No bo tutaj mam jakieś lagi. O. Czemu oni znikają? Dobra. I właśnie do, doszły do mnie słuchy, że, że wam się podoba ten kanał, gdzie, gdzie nagrywałem godzinkę tego Tram Sim i już tam dobiliście w jeden dzień aż tyle wyświetleń. Aż sześćdziesiąt wyświetleń w jeden dzień. Bardzo wam dziękuję, że tak szybko dobijacie na, na jednym kanale wyświetlenia. I to fest szybko dobijacie. Jeden, jeden dzień i pyk pięćdziesiąt wyświetleń już. Drugi dzień pyk siedemdziesiąt już. Bardzo szybko. I lubię, jak ktoś mnie ogląda. Naprawdę.
Jeszcze specjal z okazji pięciu sub, bo, bo włączyłem głos z okazji pięciu subskrybentów. Ja nie mogę. Ja nienawidzę tutaj tych, tych piratów drogowych w Hiszpanii. Bo, bo ja jadę w Hiszpanii teraz. Teraz ja jadę w Hiszpanii, jestem trochę ślepy, bo ja nic nie widzę w tej, tej nocy. Już jest dwudziesta pierwsza godzina w grze. Ale tak naprawdę to jest piętnasta. Obiecałem, że będzie kanał Stories, bo co to jest? Jeszcze raz wam mówię. Ja już mam przygotowany specjal na, na dwieście sub. Specjal na dwieście su-, subskrybentów będzie to, że będę nagrywać kanał, ale to na moim tablecie. A specjal na pięćset sub to będzie kanał na żywo. I tam będę grać w różne gry. To będzie też na żywo. Zobaczymy, ile dajcie mi donata. A mój cel to jest na zebranie tylko pięciu dyszek. Tylko. Na Google Play. To sobie na spokojnie jeszcze sobie zrobię. O. Dobra, zapomniałem skrę-. O. Zmieniła nam się nawigacja, to ok. Przy-, przyspieszamy tempo trochę. O, albo i na maksa przyspieszamy. Bo już jedziemy sto! Ponad sto! Przekraczam trochę prędkość. sto trzynaście! Wow, wow, wow. Trzeba zwalniać. Fotoradar mi cyknął zdjęcie. To, to mocarnie trzeba zwalniać. Nawet nie zdążę. Widzieliście to? Wymusił mi pierwszeństwo. A tam musiał mm, przypuścić. Wymusił. Co za... Na pewno on musi być jakimś pijanym na sto procent. Dobra, jedziemy. Nieważne. To już jest już na ostatni, nasz ostatni bieg, wam powiem. O, znowu nam się zmieniła nawigacja. Ale szybko jedziemy.
Dobra, zwalniamy. Zwalniamy, bo tu można jechać dziewięćdziesiąt. Ma, mamy tutaj różne skręty. Ale my jedziemy sto osiem, jedziemy sto dziewięć. O, skręt mamy, hamujemy. Prawie ja nic nie widzę, to zwolnimy na wszelki wypadek do sześćdziesięciu, bo, bo jest teraz takie ograniczenie prędkości. Zwalniamy. Właśnie. Ja wyruszę tym busem teraz na przygodę. No. O! I ja mu wymusiłem. Przepraszam. Masz jedź. Nie chcesz? To dzięki. Jeden prawie mi wymusił. Pierwszeństwo. Ło! Przez przypadek włączyłem kamerkę. Źle włączyłem. Ale maksymalny jego bieg to jest już na stu kilometrach na godzinę. Lub dziewięćdziesięciu. Dobra. Ale jedziemy coraz więcej. Uuu. Dobra, zwalniamy. Dobra. Teraz mnie nawigacja nie oszukała. To jest dobrze. To za wymuszacz jeden. Wymusił mi. Teraz to było na sto procent wymuszenie. Dobra, jedziemy. Tylko zawsze mi tutaj gry nie zapisuje. Pojechaliśmy sobie pod prąd, tak. Dobra. Dobra. Jedziemy do mojej firmy.
Ło! Nagrałem odcinek. Wow, wow, wow. I jutro jedziemy na wycieczkę ze synem. No i tak tylko będę udawać. Dobra. Zaparkowane, wszystko jest. O, zniknęli już. Dobra. Przeskakujemy godzinę. To już mamy grudzień. Dobra. Przełączamy się na dwudziesty dziewiąty czerwca. Która ta godzina już? Dopiero siódma? Przełączamy na dziesiątą, bo ja o dziesiątej wyruszam. O dziesiątej sześć sobie wyruszę. O. Synem tym, tym razem nie pojedziemy wędrował. Ło. Jak tu ciemno. Dobra. Jesteśmy w tym moim. I wyruszamy na przygodę nim. Czekajcie, ja skorzystam toalety. Toalety skorzystam.
Dobra, wróciłem z toalety i jedziemy na przygodę. Sobie. Tym busem. Nie jedziemy w trasę, tylko na przygodę sobie jedziemy. Zaraz sobie zajadę. O, chcę do restauracji sobie zajechać, coś, coś zamówić tu. Mamy szopkę. Ale idę do restauracji sobie. No możemy sobie jest otwarta. Restauracja będzie dostępna jako przystanek podczas wycieczki krajoznawczej. Ach, poprawię do przystanku. Okej. Czas wycieczki. To to okej. Siadamy z powrotem do mojego busa. Jedziemy na przygodę. W prawo skręcamy. Jesteśmy gdzieś na pustyni jakiejś. No, na jakiejś pustyni. Bo tu jest dużo aut. Dużo jedzenia. Dobra, w lewo pojedziemy. Trolujemy. O. Tutaj pętelkę coś, coś zrobimy. Okej. O! Teraz się rozpędzamy. Jeszcze czekają, jeszcze czeka trochę mandatów. Czeka na mnie. Gdzieś może być fotoradar. Ale jedziemy. O, fotoradar. Jedziemy sto dwanaście. Nie cyknął mi zdjęcia, dobra. No to tak za dużo autostrada nie będzie.
Aha. No, ja taką przygodę sobie. Włączyłem trochę taką kamerę. O. O, jedziemy w jakieś góry, widzowie. Jedziemy. Można jechać tutaj dziewięćdziesiąt. Ja staram się jechać jak najwięcej. Będzie skręt. Ło. Ło, ciężarówko. Następny tir. Wow, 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 zaraz ja wypadnę z drogi! Aha. No i wypadłem z drogi, no super. Straciłem kontrolę nad pojazdem. Kamień mi przeszkadza tu. Nienawidzę tych kamieni. No! Nie mogłeś zahamować szybko. Ale dużo samochodów tutaj jedzie, naprawdę. O! Możemy jechać w różnych kierunkach. Tu będzie za mocno. Wysoko. A tutaj prawie sama prosta. No i się rozpędzamy. Tu. Ja mogę chociaż teraz wypaść z zakrętu, więc będzie przypał. Jedziemy sobie pod prąd, bo chcę wyprzedzić te auta, które jadą bardzo wolniutko. O, jedziemy, jest sto pięć. Teraz więcej. Dobra, wjeżdżamy do miasta i zwalniamy. Wow, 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 wow. Uff, dobrze, że na te półki. Dobra, mogliśmy tam, tamtą stronę wybrać. To więc jedziemy z powrotem sobie.
No idziemy sobie szybko z powrotem. Szybciutko. Dania mam górkę, to szybciej będziemy. Dobra. Spędzamy się. O, jedziemy coraz wyżej w góry. Ponad osiemdziesiąt jedziemy. Jedziemy w góry teraz. Jesteśmy z jakieś... Jakieś... Yy, jakieś, jakieś dwa... Jakieś tysiąc pięćset metrów nad poziomem morza. Skręcik mamy. Mogę z niego wypaść. Nie wypadłem. Rozpędzamy się, sto dwadzieścia jadę. Spędzam się nadal. Hamujemy. Hamujemy. Ale stukłem się. Głowa mi się aż poruszyła. A co tu mamy? No jakąś... Jakąś górną autostradę. czterdzieści tylko można jechać. Mało. Ingerowałem stop. Wow, prawie zrobiłem drifta. Tutaj mamy dalej w górę. Mamy. Ło, spędzamy się. Nadal. Ło, ło, ło! Ło, jak się wywaliłem. Wypadłem ze skrętu. Dobra, faktycznie mogliśmy wybrać lewy, to by było tam lepiej. Teraz wjeżdżamy w dół. Jak ty jeździsz, bracie? Jeden. Haha! I sytuacja. Dobra, prosto jedziemy. Później zawrócimy i pojedziemy tam w prawo sobie. Uhuhu! Jak ja wypadłem! Podnieś się! Please. Nie. Nie no, już nie pojedziemy tak na dużo przygodę. Dobra. Buguje się. To! Eee!
Co tu się stało? Ja nic nie mogę zrobić! A tutaj jest kiera. I się zbugowałem. Dobra, to było tyle z tego odcinka. Dziękuję wam za oglądanie i papa. Hmm. Dobra, dziękuję wam za oglądanie i papa. Może jeszcze dzisiaj będzie jeden odcinek jeszcze. Ja was żegnam i papa. Spotykam się w kolejnym odcinku.